20 października bieżącego roku w sali widowiskowej Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki im. Marii Konopnickiej w Ciechanowie odbył się trzeci Powiatowy Dzień Przedsiębiorczości, na którym wyróżniono firmy oraz instytucje z powiatu ciechanowskiego. Uroczystość była okazją do podziękowania za odwagę, pomysłowość, ciężką pracę, którą przedsiębiorcy wkładają w prowadzenie swoich działalności. Powiat ciechanowski wraz z Mazowiecką Izbą Gospodarczą przyznał wyróżnienia dla najlepszych przedsiębiorców w 8 kategoriach. Przedsiębiorca z tradycjami, biznes społecznie odpowiedzialny, wyzwania inwestycyjne, produkt roku, wyróżnienia Mazowieckiej Izby Gospodarczej, kobieta biznesu, ambasador powiatu ciechanowskiego oraz wyróżnienia starosty powiatu ciechanowskiego.
To już trzeci Powiatowy Dzień Przedsiębiorczości. Zależało nam na tym, żeby poprzez tą inicjatywę zauważyć przedsiębiorców z terenu powiatu ciechanowskiego, pokazać, że działają nie tylko w swoich branżach, że nie tylko zapewniają miejsca pracy, ale też to jest biznes społecznie odpowiedzialny. Przedsiębiorcy z terenu powiatu ciechanowskiego aktywnie angażują się w inicjatywy samorządowe, sportowe, w organizację wielu stowarzyszeń, organizacji pozarządowych. Także jeżeli pojawiają się jakiekolwiek problemy, ja z punktu widzenia samorządu wiem, że zawsze mogę się zwrócić do naszych przedsiębiorców o pomoc i tą pomoc zawsze uzyskuję.
W trakcie wydarzenia odbył się wykład o 3 dekadach polskiej przedsiębiorczości, poprowadzony przez wieloletniego praktyka biznesu oraz zasłużonego dla powiatu ciechanowskiego, przewodniczącego Rady Nadzorczej Cedrob S.A., pana Mirosława Koźlakiewicza.
To jest niezwykły czas, 3 dekady, gdzie tak naprawdę nigdy nie mieliśmy recesji. Nieustannie mieliśmy wzrost. PKB polskie w tym czasie wzrosło 2,5-krotnie. Jesteśmy naprawdę w dobrej kondycji, aczkolwiek ostatnie lata, czyli to doświadczenie covidowe, jak również wojna na Ukrainie, no niestety przedsiębiorczości nie służy. Jest ten czas nieprzewidywalny. Nie wiemy, jaka będzie inflacja w przyszłym roku. Nie wiemy, jaki będzie wzrost, aczkolwiek założenia budżetowe na 2023 rok rząd nam przedstawia dobre, ale to też jest trochę wróżenie właściwie z kart. Mam jednak nadzieję, że przynajmniej część tej dobrej prognozy, którą przedstawia nam rząd, spełni się, bo to jest dobre dla Polski, dobre dla Polaków, no i dobre dla w ogóle naszego rozwoju.
Po nagrodach i wyróżnieniach przyszedł czas na chwilę relaksu przy dźwiękach Kasi Stankiewicz. Po gali rozmawialiśmy z zaproszonymi gośćmi o stanie polskiej gospodarki i inicjatywie organizowania takich spotkań.
Takie inicjatywy jak dzisiejsza bardzo są dla nas ważne jako dla przedsiębiorców, ponieważ czujemy się docenieni i zauważalni dla samorządu Oraz dla wszystkich, którzy tak naprawdę na co dzień uważają nas, przedsiębiorców, jako niestety zło konieczne. Fakt jest taki, że przedsiębiorcy wraz ze swoimi pracownikami budują przyszłość gospodarczą kraju, samorządu i wszystkich struktur samorządowych, dzięki nimi są pieniądze. Członkiem Mazowieckiej Izby Gospodarczej warto być, ponieważ są tam przedsiębiorcy, którzy w wieloletnim swoim doświadczeniu mogą wspomóc nowych członków, mogą doradzić bądź podzielić się swoją też strukturą odbiorców, bądź można też wymienić się pomysłami, a w związku z tym mogą powstać nowe biznesy, które będą konkurencyjne w obecnych nadchodzących czasach.
Współorganizatorem wydarzenia była Mazowiecka Izba Gospodarcza w Ciechanowie. Wszystkim laureatom jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Dla TVC Wioleta Piątkowska.